Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmie na kanale. Na samym początku filmu strona SkinsMonkey, czyli strona, na którą, na której musisz grać o swoją wypłatę, rozwiązując sudoku przy właścicielu na kanale, na streamie. Jeżeli tego nie zrobisz, niestety nie otrzymasz swojej wypłaty. Czy pozdrawiam? Pozdrawiam, bo rozwiązałem w godzinę. Czy jestem zajebisty? Tak, tak jak strona SkinsMonkey. E, właśnie, to jest info, bo gadałem przed chwilą z Wiktorem, tak serio jest. Bo jest Blue Phosphor, nie? Na stronie. Ja w sensie jakby proszę y, robić po swojemu. Ale on kosztuje cztery tysiące sześćset tu, a na Steamie on kosztuje trzy tysiące pięćset. Ja gadałem z Wiktorem i się go pytałem, czy wy jesteście normalni? On powiedział, do tego momentu Blue Fosfory będą za tyle wystawione, do kiedy je kupują. A kupują je ludzie codziennie za tyle. Więc da się kupić na Steamie, sprzedać to im, a oni sprzedadzą to jakimś głupkom i oni się cieszą i wy. Czy macie na tym korzystać? Nie wiem. Róbcie z tym, co chcecie. Dla mnie osobiście jest to dziwne, ale tak działa świat. Ok, ok. Poważnie. A jak ktoś już chce kupować, to nie wiem. To w sensie, ja sam nie wiem, czy to jest jakieś O P. Mm, na pewno kilka stówek jest na tym na plus, ale musisz wiedzieć, co wypłacać. Z kodem ZON trzydzieści pięć do doładowania. Przepraszam za tak długą wstawkę. Yy, Nie wiem, które to były patche. Yy, W każdym razie nie te yy, i w każdym razie to chyba są te. Więc jakby sytuacja... Czekajcie, gdzie to jest? To te są? Te? O! Sytuacja wygląda następująco. To jest moja reakcja na te informacje. I ogólnie rzecz biorąc, mm, trzeba przyznać, że jest to całkiem zabawne. Tak bym to przynajmniej określił ja. I jaka jest moja odpowiedź na tą sytuację? Ogólnie rzecz biorąc, jak chodzi o patche, to one ostatnio drgnęły i czuję, że to jest dobra inwestycja długoterminowa, żeby sobie to przytrzymać. Jakby. Bo znowu Maus zaczyna oddawać i wszystkie te patche, które były u Jezuska, wracają do Jezuska. Sam z B T W zakupiłem w balku mm, patche Movistar, jak pewnie widzieliście. Bądź nie, jeżeli ktoś jest jakiś trochę bardziej cykuryku pakaraka, to wie. I osobiście dla mnie te patche naprawdę zaczynają powoli nabierać kształtów, pomimo że się ich boję. Nie powiem, że nie. E, mimo wszystko jednak cieszę się, że je mam. I y, z takich patchów, które mocno spadły, warto nadmienić w sumie wszystkie goldy, ale też między innymi FaZe Clan. Taki to patch, mm, ponieważ ten też jest na dosyć dużym spadku, co trzeba podkreślić, nie? Wcześniej pięćdziesiąt złotych kosztowało, więc powiedzmy sobie szczerze, to jest spadek ogromny i wygląda to w sposób, w jaki widzicie. A z ciekawszych rzeczy to jest G dwa. G dwa to jest bardzo ciekawy patch, trzeba mu to oddać i dla mnie jeden z bardziej interesujących. Nawet dalej bym go chyba kupował, zupełnie szczerze.
Bo działa. Także to są takie ciekawe rzeczy, a w ogóle już na B R T, że to totalnie. Yy, proszę się zainteresować, szukać okazji i tak dalej. No, ciuf.